A, Gadżeton! Miasto wielkich możliwości!
Gadżeton, tu gdzie gangów jest moc. Gadżeton, szwindel przez dzień i noc. Spluwy śpiewają ratataton na ulicach miasta Gadżeton. Gadżeton, rozbojem para się strach. Gadżeton, ale taki mamy fach. Sprzątnij rywali, nim ktoś się rozwali, na mieście władzę dzieli rządź. Wszyscy zaprzedani, wszędzie pełno drani.
Witaj w naszej ferajnie!
Na ulicach miasta Gadżeton.
No i kto ma lepszą kartę?